Kap, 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 kap. Jak zniszczyłem sobie życie. Szczerze pogadamy, jak zmieniła mnie muzyka. Za oknem pada deszcz, czuję, że zaraz wybuchnę. Mało dni do października, została wydana płyta. Nie piję do lustra, bo piję do luster. Wczoraj desperatko coś piszę i wrzucam. Dziś myślę na mieście, żebym coś poruchał. To bez sensu, bo wcześniej mówiłem, że nie tknę żadnej bez uczucia. Byłem na striptease, jaki mi wstyd. Opowiada mi i zachęca, żebym pił. Wczoraj tysiak poszedł mi, dzisiaj czuję się jak nic. Zapijałem Arizoną smutek na gorące dni. Podobno byłem zły i szanowałem ją co nic. Ale to ty się chwalisz, że wyruchał cię Rafonix. Ty masz bolesny dzień, ja mam trzydzieści dni. Spotykam same szmaty, które chciały z nami pić. Jestem jebanym grubasem, co zamawia dzbanek i chciałby się zaangażować. Ale prosi o trzy słowa w tym hashtagu głupi szczyt. Co ja miałem ci powiedzieć w głowie tak wyraźny brief i szczera rozmowa. Ja ubrany na różowo, ale szare okulary. Życie gwiazdy, mama mówi mi, że nie posprzątane. Dałem każdemu to słowo, pogubiłem się jak laik. Zniszczyłem sobie życie, muzyką przegrałem. Nie jestem raperem, jestem śmieciem. Nie powinienem żyć, powinienem się leczyć. Mogę się przyznać do tego, że zawsze ranię kobiety, ale to nie znaczy, że tak jest. Po prostu taka wersja przyjmuje się lepiej. To taki pretekst. Dawaj te leki, raz się czymś jaram, dzień później chcę to usunąć w sieci. Nie zrozumiesz mnie, udaję ten uśmiech, żeby napisali w końcu, że inaczej lecisz. Chcę wrócić do czasów, jak pisałem na W F-ie i nie miałem presji, czy to się dalej rozniesie. Jak przerwy lekcyjne poświęcałem tej kobiecie, na walentynki na asfalcie leżałem ze śmiechem. Każdy by chciał moich wiadomości, jeden zagubiony, no a drugi dorosły. Obcy przyjaciel już nie taki obcy, dziękuję za zrozumienie moich emocji. Każdy by chciał moich wiadomości, jeden zagubiony, no a drugi dorosły. Obcy przyjaciel już nie taki obcy. Dziękuję za zrozumienie moich emocji.